Szanowni mieszkańcy gminy Puck oraz gminy Władysławowo, jesteśmy teraz w Rozewiu na pięknym wydarzeniu, na które przybyły dziesiątki i setki zawodników z całej Polski. Dzisiaj maraton oraz kilka biegów, w tym półmaraton, piętnastka, dziesiątka oraz pięciokilometrowy dystans. Bardzo się cieszę, że ten bieg cieszy się tak dużą popularnością. Jako gmina Puck bardzo się cieszymy, że możemy współorganizować to wydarzenie. Biegi prowadzą trasą między innymi przez Swarzewo, przez Radoszewo, a więc przez piękne miejsca naszej gminy Puck. Bardzo zapraszam oczywiście wszystkich, którzy dzisiaj wzięli udział w tych biegach, do kolejnych edycji.
Szósty raz zorganizowaliśmy Kaszubski Maraton o Wschodzie Słońca, memoriał Franciszka Sojki, naszego miejscowego lekkoatlety, długodystansowca utytułowanego. Przy okazji maratonu od kilku lat dodajemy kolejne dystanse. Jest półmaraton, który w tym roku bardzo dużym zainteresowaniem się cieszył, zaskoczyło nas to mocno, ale są też dystanse krótsze, piętnaście, dziesięć i w tym roku dodaliśmy po raz pierwszy pięć kilometrów do, dla, dla tych, którzy tak nie, nie, nie ćwiczą na co dzień, a chcieliby też wziąć udział w e, podobnej imprezie. Mieliśmy na starcie około dwustu zawodników, zapisało się więcej, ale, ale nie, nie wszyscy dojechali. Biegi prowadzone są na terenie gminy Puck i gminy Władysławowo. Ten najdłuższy, czyli maraton, można powiedzieć, ma najpiękniejszą trasę przez nas przygotowaną brzegiem Zatoki Puckiej o wschodzie słońca.